Witajcie na kanale Sylwia K. Podróże. Zapraszam Was na kolejny film. Ochotnicza Straż Pożarna w Dusznikach. Tak wygląda. Idę w stronę rynku. Kamienice są fajne, te stare takie. Tu widzimy zjazd do rynku. Dawna Świerczewskiego, teraz Sudecka. Sklepy niestety zamknięte są. Na rynku nic się nie dzieje praktycznie. I wiecie co, pokażę wam teraz dom, w którym gościł król Polski Jan drugi Kazimierz Waza. To jest rynek jeden. To będzie, obejdę dookoła. Rynek sześć, to jest Urząd Miejski. Figura Matki Bożej z Dzieciątkiem na rynku. Z tej strony. Średniowieczny układ rynku z barokowymi i renesansowymi zabudowaniami kryje w sobie wiele tajemnic. W jednej z kamienicy w tysiąc sześćset sześćdziesiątym dziewiątym zatrzymał się abdykujący król Polski Jan Kazimierz. Płaskorzeźby, kamienne portale oraz liczne symbole znajdujące się na fasadach budynków są dowodem bogatej historii miasta. Najbardziej popularnym w Dusznikach narzędziem tortur to jest pręgierz. Do tego pręgierza przymocowani byli ludzie, i w którym wymierzano kary.
Słuchajcie, są kajdany. Możecie się poczuć jak średniowieczny zbrodniarz. Można sobie przy... nałożyć kajdany. Dlaczego ten pręgierz tutaj stoi? Bo wyroki wykonywano w samym centrum miasta. Właśnie po to, żeby wszystko było widać publicznie. Wcześniej tego pręgierza nie było. Ta żółta kamienica na wprost. Przy niej gościł król Jan Kazimierz drugi Waza. To jest rynek jeden. Z tej strony na Kłodzkiej trzynaście widać kościół świętego Piotra i Pawła. Jak na Dolnym Śląsku, w Kotlinie Kłodzkiej, wszystkie zabytki, budowle, kościoły są z około tysiąc sześćset roku, tysiąc siedemset, barokowo-renesansowy. Spragnieni turyści mogą sobie zjeść w barze Stołówka na rynku, czynne do piętnastej codziennie. Tam jest ulica Kłodzka, a tutaj jest droga do rynku. To jest ta kamienica, w którym zatrzymywał się nasz król Polski. Także pomyślcie sobie, jak stara jest ta kamienica. Sklepiki takie są, pamiątki.
Przylądek Zdrój, jak się nie mylę. No, ale to jest cała Kotlina Kłodzka, ziemia kłodzka, nie? Tak, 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 tak.
Tędy dojdę do Parku Zdrojowego. Zaraz wam pokażę drogę. Sklepiki. Galeria Rękodzieło. Bardzo ładne. Zobaczcie, jaka tutaj jest zabytkowa kamienica. Mieszkańcy mieli kino, można było przyjść. To nawet ze dwadzieścia trzydzieści lat temu pamiętam.
Poczta w Dusznikach, w takim starym też budynku. Budynek pocztowy z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego. Wszystko jest w Kotlinie Kłodzkiej praktycznie zbudowane w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym, tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym, w tym, w tych przegrodach czasowych. Na placu Warszawy jest kogut. Wiecie, dlaczego ten kogut tutaj został postawiony? On tu cały rok stoi, ponieważ y, kogut jest nieodłączną częścią herbu Dusznik Zdroju i dlatego y, tak postawiony jako symbol miasta. Śmiesznie, ale tak jest. Na kogucie kończy się już rynek. Doszłam do ulicy Głównej. Teraz kieruję się w stronę Parku Zdrojowego. W kolejnym filmie Wam pokażę Park Zdrojowy oraz pijalnię. Rynek, Urząd Miejski i w drugą stronę Park Zdrojowy, ścieżki zdrowia. Proszę bardzo, możecie się napić za darmo wody w Dusznikach, kranik z wodą do picia. Parasolka nawiązuje do Kudowy oczywiście. Rzeźba z brązu, pani sobie stoi, woda leci, można się napić. Woda jest, w sumie piłam, jest tutaj z gęsi się napić, z buźki gęsi. Mm. Dobra. Dużo żelaza ma. Kolejna figura i można się napić wody. Od tamtej pani do tego pana dzieli parę kroków, ale można się napić. Tutaj takie <laughs> słabiutkie leci panu z kapelusza. Jednak tamta woda jest lepsza, bo to są dwa źródła. Jacek, a tamto źródło właśnie nie wiem, jak się nazywa. Agatka? Nie, nie wiem. Dziękuję, kochani, za obejrzenie. Zapraszam na kolejne odcinki z Dolnego Śląska. Trzymajcie się. Pa!